Ja już siemanko widzowie. No, niespodziewanie wiem, ale musimy się chyba pogadać. <clears throat> Słyszałem, że ta ekipa może się za niedługo rozpaść nagrywkowa, no i właśnie na to wygląda, że jest, że to właśnie dochodzi do, do ten, do, na, dochodzi do, dochodzi do, dochodzi do po prostu totalnego zniszczenia ekipy jakby naszej. Ja mówię, że nie, bo po prostu już psychicznie dajemy radę jako admini. Jest taki problem, że po prostu jakby to powiedzieć, taki problem, że, że ekipa się tu sypie i już nawet muszę się ratować u Kalucha i go pytać, jak on rekrutuje te osoby. Bo albo ale tak wbijamy do gry, albo niektórzy mają D C, albo nie mają Mesa i, Messengera i D C i Discorda. Albo jeszcze niektórzy nas oszukają, nie pójdą na mutację, a jeszcze są jak niektórzy tacy, którzy mam bo jak grzecznie pójdą. No i różne takie sytuacje. Ja chciałem po prostu wam powiedzieć, że ta ekipa dochodzi chyba pół końcowi. Jakby się dało, to może się jako, jakoś uratować łapkami i do tego nas jakby e, napisać do innych tam swoich, do tych ekipowiczów, którzy oglądacie jakąś ekipę. Ale na pewno nie Freeza i Genji, bo to dziękuję. Tylko takich, którzy mają po... Takie osoby, które by miały tak po... Od, dziewię, od dziewięciu lat do... Do... Do na przykład czterdziestu lat, co nie? I dzięki wam może uda nam się uratować tą ekipę. No zrywa nam się totalnie ta ekipa, z, e, wali nam się. My z Nortim już ledwo co utrzymujemy to. E, tu jeden, tu jeden Marcin taki nas oszukał, bo mieliśmy nowego członka, okazało się, że to jest podrabiane konto. I okazało się, że to jest ten sam Marcin, on został wywalony, ale daliśmy jeszcze jedną szansę, ale nie wiadomo, czy wbije na ten serwer, to jest właśnie takie. I potrzebujemy waszych porad i pomocy. No mam nadzieję, że wy jakoś nam to pomożecie, bo dla mnie to jest po prostu... Nie wiem, co mam powiedzieć, no dla mnie to jest po prostu zawalenie się już świata. No i mam nadzieję, że dzięki wam jakoś damy radę. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, że to robię tego vloga tak z twarzą oczywiście. No co ja mogę powiedzieć, wali nam się ekipa, no i mam nadzieję, że nam pomożecie. Ja miałem taką nadzieję, bo strasznie wyświetlenia spadają. Nie mamy jeszcze wrogów, to i tak to jest cud, ale no powoli tu niektóre osoby sandboxa w ogóle, no różne są sytuacje, tu ciężko wymieniać. I też zachęcam do zapraszania do Discorda. Możecie pisać jakieś porady, jak, jak to dobrze robić to jako admini, jak dobrze prowadzi, może ktoś sobie z was adminem, który będzie zaufany i nas nie wystawi jak reszta ekipowiczów.
Ekipowiczów, ekipowiczów. No i mam nadzieję, że, że da się radę. I mam nadzieję, że mi to, mam nadzieję, że damy radę i po prostu jakby to powiedzieć, damy radę, bo po prostu, no mam nadzieję, że ekipa może nam tak już ratuje. Chociaż już wiem, że nic, jeszcze, nic z tego nie będzie, ale postaram się walczyć o to, jeśli trzymasz. Nord jest już psychicznie załamany, jakby to powiedzieć. No i co? Jak ktoś będzie chciał, to tak jak mówię, jak szukasz jakichś osób, to od dziewięciu lat do czterdziestu przejmujemy. Być może max będzie jak do czterdziestu pięciu, ale nie wiadomo. No ale mutacja musi przyjść, no każdy musi mutację przejść, bo to jest ważne w ekipowych serwerach. Jakby też nam brakuje montażystów i innych takich, ale to będzie na innym vlogiem. To jest mój pierwszy vlog, no i będę jeszcze jakoś co jakiś czas vlogować, tak, nie wiem. Na TikToka też to rzucę, ale będę czuję, że many, no ale trzeba, trzeba się ratować. Dzięki, że jesteście z nami i mam nadzieję, że dotrzymacie obietnicy, jak oczywiście, żeście mieli jakichś ekipowych. Dziękuję, do zobaczenia w następnym vlogu, yo!